Hej, to już koniec naszego pobytu w Hanoi. Byliśmy przed chwilą na śniadaniu, teraz idziemy do hotelu spakować nasze rzeczy, bo za chwilę przyjedzie po nas autobus do prowincji Ninh Binh. Pierwotne plany były zupełnie inne. Mieliśmy właśnie dzisiaj z samego rana jechać do Zatoki Halong, ale po pierwsze pogoda zaczęła się bardzo psuć, zrobiło się zimno, wietrznie, a po drugie zaczęliśmy chorować. I tak naprawdę w tym tygodniu nic nie idzie tak, jak miało iść. Zamiast planowanej podróży do Cat Ba kupiliśmy bilety do Tam Coc, a pomogła nam w tym recepcjonistka z naszego hotelu, która dzień przed zamówiła nam bilety. Autobus podjechał po nas pod sam hotel nawet przed czasem. Potem mieliśmy krótką przesiadkę. Dalej po około półtorej godzinie jazdy dojechaliśmy autobusem do Tam Coc. Zostaliśmy wysadzeni dokładnie pod naszym hotelem. Tego dnia robiło się już bardzo zimno, padał deszcz, a że zaczynało nas coś rozkładać, to podjęliśmy decyzję, że zamówimy na ostatnią chwilę taki lepszy hotel, w którym się wygrzejemy, wykurujemy przed dalszą podróżą, bo przed nami były jeszcze ponad 3 tygodnie zwiedzania Wietnamu. Ten hotel to Ninh Binh Hidden Charm. Jest to czterogwiazdkowy hotel położony przy głównej drodze prowadzącej do Tam Coc. Hotel naprawdę świetny, fantastyczny pod każdym względem. Zarówno miał rewelacyjne śniadania, jak i nasz pokój był po prostu wow. Fakt, że to nie był nasz najtańszy hotel w Wietnamie, ale zdecydowanie był warty swojej ceny. Ponieważ przyjechaliśmy do Ninh Binh wcześniej niż planowaliśmy pierwotnie, myśleliśmy, że uda nam się przez to zobaczyć dużo więcej niż planowałam. Natomiast niestety tak się rozchorowałam przez kolejne 2-3 dni. To po prostu wychodziliśmy z hotelu tylko na jedzenie i szybko wracaliśmy. Było strasznie zimno, strasznie wietrznie, bardzo mokro i nawet nie poszliśmy na główną atrakcję, o której marzyłam i dla której specjalnie przyjechaliśmy do Ninh Binh. I o ironio, nawet to miejsce widziałam z hotelowego okna, a mowa oczywiście Hang Mua Caves, o których marzyłam, od kiedy pierwszy raz zobaczyłam u kogoś zdjęcia i filmy z tego miejsca. No ale tak bywa, nie zawsze to, co się zaplanuje, da się zrealizować. Mimo to nie traciliśmy humoru i zwiedzaliśmy na miarę naszych możliwości. Jak się potem jeszcze okazało, w kolejnych dwóch miejscach też nasze plany spaliły na panewce, nie udało nam się zrobić nic z tego, co chcieliśmy zrobić. No ale trudno, tak bywa, po prostu wychodzę z założenia, że może jeszcze kiedyś wrócimy do Wietnamu i nadrobimy to, co ominęliśmy tym razem.
A samo miasteczko Tam Coc jest całkiem fajne. Zadziwiło mnie to, jak jest czyste, nieźle zorganizowane. Takie turystyczne miasteczko, w którym jest wszystko, co potrzeba. Większość czasu spędziliśmy w naszym hotelu, lecząc się i tak jak mówiłam, wychodziliśmy na miasto, żeby coś zjeść, wychodziliśmy do kawiarni na wietnamską kawę, na herbatę z imbirem. Tutaj mam do polecenia dwie fajne restauracje. Obie są naprzeciwko siebie, więc bardzo łatwo je znaleźć i są położone przy głównej drodze. Jedna z tych restauracji to An Tam Coc Restaurant and Coffee z bardzo przyjaznymi właścicielkami, które są naprawdę miłe, zagadują. No, ja bardzo miło wspominam to miejsce, bo jedzenie było pyszne i kawa po wietnamsku też była wspaniała. Tam też można dzieciom zamówić kakao zrobione tak jak po wietnamsku, czyli kakao z koglem moglem. A naprzeciwko tej restauracji znajduje się Flamingo i tam można pograć w bilard i też zjeść bardzo smacznie. Ja polecam tofu w sosie pomidorowym. W dniu, w którym poczułam się już trochę lepiej i pogoda się poprawiła, a przynajmniej przestało padać, bo zimno było nadal dość mocno, co w tej wilgotności na północy Wietnamu daje takie dodatkowe, nieprzyjemne odczucia. Wybraliśmy się na spacer i na zwiedzanie antycznej wioski. Wieś nazywa się Ko Vien Lao i jest to taki skansen prezentujący życie na wsi w dawnych czasach na północy Wietnamu. Zdecydowanie warto odwiedzić, bardzo ładne miejsce. Jak tu pięknie jest, naprawdę. Takie muzeum, otwarte muzeum pod chmurką. Przepiękne miejsce, naprawdę warto tu przyjść. Wstęp kosztuje 30 tysięcy dongów tylko. O, a teraz idziemy. Wchodzimy do jakiejś jaskini. Wow, ale pięknie tu naprawdę.
Ślicznie.
Jak już wspomniałam, było bardzo zimno. Było kilkanaście stopni, 13, 15, ale jak już mówiłam też, na północy Wietnamu jest bardzo duża wilgotność i to odczucie zimna jest zupełnie inne niż gdyby było bardziej sucho. My byliśmy na szczęście w miarę dobrze przygotowani, ponieważ mieliśmy wziętą odzież termiczną, mieliśmy wełnę merino, kurtki funkcyjne, a mimo to momentami było nam zimno. Na szczęście jakby ktoś nie miał dobrej odzieży, to w Tam Coc było bardzo dużo sklepów, w których można było kupić całe kurtki, odzież trekkingową, więc o to naprawdę nie ma się co martwić. A jeszcze przypomnę, że my byliśmy tutaj w grudniu. A też moje przeziębienie powodowało to, że momentami ja się dosłownie cała aż telepałam, tak jakbym miała dreszcze, mimo że nie miałam gorączki, ale no, to odczucie było bardzo nieprzyjemne. A po paru dniach w Tam Coc przenieśliśmy się niewiele dalej, bo do Trang An, które jest fantastyczne.
Jesteśmy dziś w takim pięknym miejscu, w homestayu nad samą rzeką w Trang An. Nie wiem, czy dobrze to wypowiadam, ale staram się. <laughs> Jest ślicznie, naprawdę bardzo ładnie i spokojnie.
Zatrzymaliśmy się w przecudownym homestayu, który położony jest przy samej rzece, a nazywa się Hoang Long Riverside Homestay. Jest to jeden z naszych lepszych noclegów w Wietnamie i jeden w ogóle z naszych lepszych homestayów, jakich kiedykolwiek byliśmy. Tu nawet nie ma co dużo opowiadać, bo widać, jak jest pięknie.
No to chodź zobacz basen.
And another way to form a mountain is when a volcano goes extinct.
Aha.
Niestety, mimo tak pięknych okoliczności przyrody, my dalej byliśmy chorzy, dalej źle się czuliśmy. Temperatura w nocy spadała do 9-10 stopni, więc klimatyzacją się trochę podgrzewaliśmy.
Mhm.
Staraliśmy się wyleczyć, braliśmy już leki. No i oczywiście spędzaliśmy czas na jedzeniu, a po samym Trang An przemieszczaliśmy się rowerami, które wzięliśmy z naszego homestayu. Nasz homestay był trochę oddalony od głównej ulicy, ale rowerami dało się tam spokojnie dojechać, a właśnie przy głównej ulicy były restauracje, znaleźliśmy też sklep bardzo dobrze wyposażony, były produkty z importu, były pieluchy dla dzieci oraz różne lokalne pyszności. Ja polecam takie ciasteczka sojowe, bardzo je lubię, oraz bardzo były smaczne cukierki imbirowe, bardzo dobrze robiły mi na gardło. Niestety zarówno tam, jak i teraz, kiedy nagrywam ten vlog, jest mi przykro bardzo, że nie udało się wiele zobaczyć, ale no niestety zdrowie najważniejsze. Pocieszaliśmy się pysznym wietnamskim jedzeniem, jadaliśmy w lokalnych restauracjach. Bardzo, bardzo dobre jedzenie, przemili gospodarze. A i tak sobie po prostu jeździliśmy po okolicy, bo na więcej nie mieliśmy za bardzo siły. Przynajmniej mamy bardzo dużo powodów do tego, żeby powrócić na północ Wietnamu, bo ogólnie cały Wietnam nam się bardzo podobał, ale przyrodniczo północ po prostu zrobiła na nas ogromne wrażenie i bardzo chętnie jeszcze będziemy i bardzo chętnie byśmy jeszcze tu wrócili. Chcielibyśmy zobaczyć jeszcze więcej, tak? Dalszą północ, oczywiście słynne wietnamskie pola ryżowe, no i wrócić jeszcze w te okolice. A tak w ogóle to ja bym chętnie nawet wróciła do tego homestayu, w którym byliśmy. Naprawdę był świetny, polecam wszystkim. A my się już powoli zbieramy z Ninh Binh, bo czeka nas podróż nocnym pociągiem na południe Wietnamu.
9 p.m. Oh, 9 p.m.